No jesteś, Julek.
No jestem.
Rynki sprawdzone?
Sprawdzone, Bartku.
Czekała na Urbana, czyli rynkowy last minute.
Witamy Państwa serdecznie i wspólnie z Państwem wchodzimy niniejszym w kolejną 40. naszych podcastów. A to już zobowiązuje nas do powagi i z taką powagą podchodzimy do dzisiejszego omówienia zaproponowanych tematów.
No, dołączam się do powitań, ale czy chcesz powiedzieć, że podchodzimy już do podcastu z powagą 40-latka? No tak, bo rzeczywiście ostatnie tak zmienne wydarzenia rynkowe powodują, że u niektórych skronie mogą się przyprószyć siwizną.
Zostawmy siwiznę na boku, zajmijmy się rynkami. Julek przychodzi dzisiaj do studia ze świeżutkimi informacjami z krajowych skupów, więc jak zwykle zacznijmy od dzisiejszego przeglądu aktualnych wydarzeń rynkowych.
Ten tydzień w skupach przyniósł niewielkie zmiany w cenach, ale niektórzy skupujący mówią, że trochę się ruszyło. Do skupów trafia obecnie głównie pszenica, a kupujący poszukują raczej jęczmienia i pszenżyta. Pszenica konsumpcyjna w tym tygodniu podrożała bardzo nieznacznie, bo dosłownie średnio o złotówkę, ale już porównanie dwóch tygodni, a przecież przed dwoma tygodniami słyszeliśmy się ostatnio, przynosi wzrost krajowej średniej ze wszystkich monitorowanych przez nas skupów o 3 zł do 880 zł średnio. W efekcie czego obecnie konsumpcję sprzedamy po 850 do 940 zł. Podobnie reaguje pszenica paszowa, która w tym tygodniu cen nie zmieniła, ale tydzień temu podrożała o 2 zł średnio do 834. Tym samym paszówkę sprzedamy teraz po 770 do 900 zł za tonę. Bardzo niewielki ruch zaliczył również jęczmień, którego średnia zyskując w każdym z dwóch ostatnich tygodni dosłownie o złotówkę i teraz jest wyceniany po 660 do 850 zł za tonę, a średnia krajowa wynosząca 763 jest bardzo stabilna praktycznie od miesiąca. Mniej stabilnie jest natomiast skupowane pszenżyto, którego średnia cena nieco ucierpiała w tym tygodniu, bo spadła o 2 zł, ale poprzedni tydzień z większymi podwyżkami powoduje, że saldo z dwóch tygodni jest na 4-złotowym plusie i średnia cena pszenżyta prowadzi dokładnie w to samo miejsce, gdzie wylądował jęczmień, a więc na 763 zł. Pszenżyto w krajowych skupach sprzedamy aktualnie po 720 do 830 zł.
Żyto w tym tygodniu utrzymuje cenę, ale przed tygodniem podrożało o 7 zł. Stąd aktualna średnia to już 680 zł, a ceny wahają się pomiędzy 600 do 740 zł. Podobny wzrost, ale podzielony na dwa tygodnie, zaliczyła kukurydza. W tym tygodniu zyskała 2 zł, a w poprzednim 5. I aktualna średnia to 832, a więc bardzo podobna jak pszenicy paszowej. W skupach obecnie ceny skupu kukurydzy mieszczą się pomiędzy absurdalną ofertą 720, a zdecydowanie bardziej rynkowym 890 zł za tonę. Owies od początku kwietnia ani drgnie. Średnia wynosi 697, a skupy proponują od 600 do 770, oczywiście zależnie od parametrów. Natomiast rzepak od tygodnia też się ustabilizował, ale poprzedni tydzień przyniósł spore podwyżki. Średnia cena to teraz 2231 zł, a handlowcy za rzepak proponują od 2000 do 2450 zł. Natomiast u przetwórców ceny są jeszcze bardziej zróżnicowane, chociaż wynoszą od 2285 do 248 zł za tonę.
Dzięki za ten bieżący raport ze skupów, ale mnie i myślę, że także naszych słuchaczy interesuje bardzo to, co się może wydarzyć w najbliższym czasie na rynku. Czy czeka nas taki wielkanocno-majówkowy zastój, czy niekoniecznie?
No to, co się na rynku aktualnie staje, jest także podwaliną tego, co przyniosą najbliższe tygodnie i tu szczerze mówiąc nie do końca mamy klarowny obraz, bo z jednej strony firmy paszowe wciąż czekają na dostawy, a święta i jak powiedziałeś weekend majowy to są okresy, kiedy podaż nie nadąża za popytem zwykle. A teraz, gdy te dwa terminy zachodzą się praktycznie za siebie, to tym bardziej może rynek się wygłodzić i iść do góry. Tyle, że doniesienia ze skupów są takie, że nieco się podaż rusza, a towarów w gospodarstwach jest sporo, więc może nadejść moment, kiedy sytuacja się odwróci i nagle towar zewsząd ruszy, a kupujący będą już hamować. Gdyby zrobiło się naprawdę ciepło, co tylko spotęguje efekt suszy i przynajmniej wizualnie przybliży nas do żniw, wtedy możemy mieć do czynienia z mniejszymi cięciami do robienia zakupów na styku sezonów. Do tego dochodzi niemal obietnica giełdy, że nowe zboża będą tańsze, więc na razie nie ma zbyt wielu argumentów do robienia nadmiernych stoków. Podobne myśli mam, jeśli chodzi o pszenicę na cele młynarskie, choć tę może teraz trochę podratować lekko większy eksport. To młynarze jednak zwykle w okresie przedświątecznym produkują na maksa i hurtownicy, i handel zaopatrują się na zapas, a ten zapas po świętach jednak w części zostaje, co z kolei powoduje mniejsze zamówienia na mąkę płynącą do młynów od handlu i zaczyna się lekki regres. Tak dzieje się od lat. W tym roku może być przynajmniej w rejonie górnej połowy kraju nieco inaczej, bo dzięki sporej inwestycji jednej z grup młynarskich mocno zwiększyły się moce przerobowe i to w rejonie dość sporej rywalizacji z eksportem. Więc jeszcze nie wiemy, jak to zadziała.
Jak widzimy, wektory sił działających na ceny zbóż mamy w dwóch rozbieżnych kierunkach, ale jednego już nie zmienimy. Wielkimi krokami i z niewielkimi cenami nadchodzą nowe zbiory.
No ale co jeszcze z rzepakiem do żniw? Jest w ogóle jeszcze gdzieś rzepak?
No dobre pytanie, bo zresztą to pytanie dręczy wręcz przetwórców, bo nie wszyscy zdołali się zaopatrzyć w wystarczające ilości surowca. Ale odpowiadając już bezpośrednio na to pytanie, rzepak jeszcze jest. Ale już tylko u najtrwalszych i ci mam wrażenie, że do końca kwietnia raczej podejmą decyzję o sprzedaży. Nie będą ryzykować trafienia w moment, gdy lokalny przetwórca wejdzie w pewnie nieco dłuższą stójkę konserwacyjną, jaką planuje się na ten sezon. Już teraz przemysł pokazuje, że na siłę z rzeczywistością walczyć nie zamierza i niektórzy przetwórcy zrobili krok wstecz, jakby nieco odchodząc od negocjacyjnego stołu. Zakupy na maj i na czerwiec podpowiadają, że towaru nie ma, ale nie kupują za wszelkie pieniądze. To się jeszcze może zmienić, ale jak sądzę, po zakończeniu kwietnia pozostanie już tylko jedna okazja i oby nie trzeba było czekać na nią aż do samych żniw.
No właśnie, żniwa. W ostatnim podcaście, jak pamiętasz, mówiliśmy o pierwszych prognozach dotyczących nowych zbiorów rzepaku i zbóż w Unii Europejskiej. Warto chyba dzisiaj ten temat trochę rozszerzyć, podrążyć i porozmawiać, co nas w tej konsekwencji może czekać z cenami, bo czas szybko leci, prawda?
No tak, rzeczywiście jest to temat zasługujący na szersze omówienie, no i w gruncie rzeczy chyba czekura tego tygodnia. W kontekście nowych zbiorów zwróćmy uwagę, jak odmiennie zachowują się notowania rzepaku i pszenicy. Na Matifie obydwa aktywa w tym miesiącu kończą swoje majowe notowania i tym samym przechodzą na indykacje związane już tylko z nowym zbiorem. Rzepak z kursami na sierpień, a pszenica za chwilę będzie pierwsze swoje notowania pokazywała aż dopiero na wrzesień. Mamy więc ostatnie dosłownie dni, kiedy możemy przyglądać się relacji cen starych zbiorów w stosunku do nowych oczekiwań. No i to nam daje wiele do myślenia. Do rzepaku starego, mocno rozdmuchana sporymi potrzebami surowcowymi giełda pokazuje nam, jak bardzo można podśrubować kursy. Gdy surowca naprawdę brakuje i z jakimi olbrzymimi nadziejami patrzy się w przyszłość i w nowe rozdanie. W tym tygodniu stary rzepak wracał do notowań z połowy stycznia, gdy był wyceniany powyżej 540 euro, a nowy, poparty skokiem zbiorów aż o 3 miliony ton z 16,9 miliona ton na 19, jest wyceniany na sierpień aż o 61 euro taniej. W konsekwencji już sama giełda nowy rzepak wycenia o 260 zł taniej. Kiedy doliczymy do tego premię do Matifu, który obecnie płacą za stary rzepak przetwórcy, a ta premia wynosiła dla umów na polskich warunkach nawet ponad 40 euro za tonę, i tej premii w pełni sezonu raczej przetwórcy płacić aż takiej nie będą chcieli, to mamy chyba spory problem.
Zaraz, zaraz, to chcesz przez to powiedzieć, że rzepak na nowe zbiory może być aż o 500 zł tańszy?
No to pytanie <laughs> należałoby jeszcze rozszerzyć o uszczegółowienie. A kiedy i od czego? Bo jeśli porozmawiamy o samym początku sezonu, to zapewne na wygłodzonym rynku pojawią się spore premie za pierwsze dostawy. Tyle, że takie premie mają to do siebie, że są to oferty mocno ograniczone czasem i nie da się ich na dłuższą transakcję zawrzeć, na przykład w całym okresie żniw. I z tej perspektywy w porównaniu do ofert często nawet podstolikowych z cenami około 2500 za stary rzepak, ceny rzepaków żniwa już po przełamaniu rynkowego ssania przetwórców na towar do przerobu mogą być sporo tańsze. Już teraz zobaczmy, że na nowe zbiory przetwórcy proponują trochę ponad 2000 na warunkach niemieckich i ponad 2050 na warunkach polskich, a w trakcie pełni żniw może być jeszcze taniej.
Powiedziałeś coś o odmiennym zachowaniu giełdy dla rzepaku i pszenicy. Czy tutaj mamy lepsze informacje o szansach wyższych cen zbóż na nowe zbiory?
No giełda rzeczywiście w kontraktach pszennych w stosunku do rzepakowych zachowuje się odmiennie, choć jeszcze tydzień temu, a przypomnijmy, że nagrywamy ten podcast w czwartek 17 kwietnia, stara pszenica w kontraktach na maj była wyceniana powyżej 220 euro i o 3-4 euro drożej niż pszenica z nowych zbiorów, notowana przecież na wrzesień. Teraz jednak kursy starego od nowego zbioru niemal się wyrównały i spadły, a pszenica z nowych zbiorów jest tylko 2 euro droższa, stąd to stwierdzenie o odmiennym zachowaniu wygłodzonej giełdy rzepakowej od w miarę zaspokojonego rynku zbóż.
To co, to rzepak jest potrzebny, a zboża już nie?
Nie, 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 no poczekaj, to nie tak. Zboża są nadal potrzebne, zwłaszcza widać to na krajowym rynku, ale rynek międzynarodowy przygląda się już nowym zbiorom i ku nim kieruje swoje zainteresowanie. Także w Unii, zwłaszcza kraje będące kluczowymi importerami zbóż, mają korzystniejsze warunki pogodowe, które są dla nich obietnicą lepszych zbiorów. Jeżeli obecne prognozy Komisji Europejskiej mówią o wzroście produkcji pszenicy do 126,5 miliona ton, to znaczy, że rok do roku podaż pszenicy w całej Unii zwiększy się praktycznie więcej niż nawet w bardzo korzystnych latach zbieraliśmy w całej Polsce. Giełda już teraz wyceniając stary zbiór na 209 euro i nowy zbiór na 211,5 euro pokazuje, że wartość rynkowa pszenicy zaczyna spadać. I dzieje się to jeszcze na 2-3 miesiące przed żniwami. No kiedy weźmiemy pod uwagę zbiory w Rumunii, która wciąż jest największym eksporterem zbóż, tegoroczny eksport przekroczył już 4,5 miliona ton, to bardziej 2 niż 3 miesiące do żniw mamy. A przecież Rosja i Ukraina nagle nie przestaną swoimi zbożami cisnąć na światowy rynek. Jeśli z różnych powodów, na przykład w negocjacjach celnych, nie ukrócimy importu kukurydzy ze Stanów, to nawet Unia Może mieć problem z powrotem na światowe rynki, a to wieści wojnę cenową u odbiorców. A walka cenowa zwykle kończy się obniżkami u wszystkich dostawców.
To co, w żniwa będzie taniej?
No raczej tak. Nie ma się raczej co spodziewać cen wyższych od z trudem wypracowanych regularnymi podwyżkami cen aktualnie osiąganych na krajowym rynku. Zwróćmy uwagę, że te podwyżki powodowała ograniczona podaż, która trafiała w moment także oszczędnych zakupów przetwórców, przeświadczonych o tym, że surowiec w kraju jest i będzie go wystarczająco dużo. Żniwa są zawsze i jakie by one nie były okresem wzrostu podaży i zwłaszcza start jest momentem ustawiania cen na niskim poziomie. A o niższym odniesieniu Matifu już przecież powiedzieliśmy.
Julek, ale przecież jeździmy po Polsce, patrzymy przez okno i jest po prostu sucho, zboża mogą ucierpieć.
No właśnie, bo to jest jedyne na równi korzystne, jak i niekorzystne dla zbożowego rynku zjawisko. Susza w regionie całej Europy Środkowej może wpłynąć na ceny, bo sama Polska to jednak za mało. O tym, że w tym rejonie jest okropnie sucho, wiedzą już wszyscy, a jakoś giełda nie reaguje. Chyba dopiero jak zboża zaczną się kłosić, wtedy wizualny i może medialny efekt być przez giełdę dostrzeżony. Oczywiście susza dla cen jest zjawiskiem korzystnym, bo je podnosi, ale przecież dla produktywności z powierzchni już nie jest korzystnym. I czasem jest lepiej zebrać więcej i sprzedać taniej niż liczyć na suszę i wzrosty cen. Ja mam jednak obawy o jeszcze gorszy scenariusz. Zapewne jak to w życiu bywa, niektórzy z nas zbiorą mniej, a rynek na starcie zbiorów i tak podyktuje niższe ceny niż widzimy obecnie w skupach.
I taką oto solidną porcją przemyśleń rynkowych, drodzy Państwo, uraczyliśmy Was dzisiaj w tym przedświątecznym wydaniu naszego podcastu. A że nagrywamy go w Wielki Czwartek, to chcielibyśmy życzyć wszystkim Wam zdrowych, radosnych, pogodnych i wesołych świąt wielkanocnych.
Smacznego jajka i zasobnego koszyczka życzymy Wam wszystkim.
Bartłomiej Czekała, kłaniamy się nisko, do usłyszenia.
I Juliusz Urban. Do usłyszenia.
Czekała na Urbana, czyli rynkowy last minute.